A ja tu przytnę.
A tytuł filmu będzie I nie ma lipy. Taki.
No to.
Pokażę, gdzie ta lipa rosła jeszcze pójdę na nie. Tutaj rosła jedna. Taka średnica ponad metr. Tutaj rosła druga. Też gruba. Tam właśnie leżą kawałki ich. Trzecia jeszcze rośnie, tamta nie przeszkadza nam. Zresztą rośnie w pasie drogi. O. A po te lipy to ścinane już ponad 2 lata temu. W lutym minęło 2 lata. To są krówki. Przyjechał rzeźbiarz amator gdzieś tam z centrum Polski i wykrawuje sobie kawałki takie do rzeźbienia. Sąsiad nam załadowuje. Widać, że siekierę potrafi trzymać. Kiedyś to że tą siekierą się rzeźbiło, a nie piłą. Nie było pił spalinowych w ogóle.
Tak.
Najfajniejsze posągi wychodziły spod siekiery. Dobrze poszło, ma wprawę traktorzysta.
Rejsory jak na przyczepy.
Resory jak od żuka, patrz, pięciopiórowe.